Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj zapraszamy Was na prezentację ostatnio wyróżnionych laureatów ogólnopolskiego plebiscytu Innowacja, Jakość, Zaufanie i Prestiż. W ramach tego prestiżowego wydarzenia doceniane są marki, firmy, produkty i usługi, które zdobyły uznanie klientów poprzez głosowanie lub dzięki znakomitym opiniom na popularnych platformach zbierających recenzje. Już za chwilę poznacie tych, którzy dzięki pasji, zaangażowaniu i nowoczesnemu podejściu wyznaczają trendy i inspirują innych. Kto znalazł się w gronie tegorocznych zwycięzców? Jakie wyjątkowe firmy, marki, produkty i usługi zostały nagrodzone? Odpowiedzi poznacie już za moment. Zostańcie z nami i poznajcie tych, którzy zostali wyróżnieni godłami promocyjnymi naszego plebiscytu w ostatnim czasie. W kategorii Producent marka koszul najwyższa jakość wykonania. Godłami Supermarka, Nagroda Konsumenta oraz Superprodukt została wyróżniona firma Jurmar, producent koszul męskich. To marka rodzinna, która od lat specjalizuje się w dostarczaniu koszul najwyższej jakości. Produkty firmy docenili klienci nie tylko w kraju, ale również poza jego granicami. Firma realizuje również zamówienia indywidualne, szyjąc koszule na specjalne okazje. Zapraszamy do sklepu internetowego pod adresem zaprezentowanym na ekranie. W tej samej kategorii wyróżniona została także firma Darex, uhonorowana godłami Nagroda Konsumenta oraz Superprodukt. Korzenie marki sięgają lat pięćdziesiątych, kiedy to Jan Czelej prowadził zakład krawiecki, szyjąc odzież męską na miarę. Od ponad trzydziestu lat firma szyje koszule męskie w Polsce, łącząc w swoich projektach prestiż, komfort i elegancję. Dzięki doświadczeniu oraz pasji do krawiectwa, każdy model powstaje z dbałością o najmniejszy detal. Zapraszamy do zapoznania się z ofertą na stronie producenta. W kategorii narzędzia i akcesoria malarskie jakość i profesjonalizm. Godłami Supermarka, Nagroda Konsumenta oraz Superprodukt została wyróżniona firma Maan, czołowy polski producent narzędzi malarskich, oparty w stu procentach na polskim kapitale. Produkty Maan zostały zaprojektowane z myślą o profesjonalistach i wymagających użytkownikach. W ofercie znajdują się między innymi pędzle malarskie z mieszanki włókien syntetycznych i naturalnej szczesini z ergonomicznym uchwytem, tapetówki idealne do odpylania, nanoszenia kleju, do lakierów oraz bejc, ławkowce, nakrapiacze, smołowce, wałki oraz szeroka gama akcesoriów malarskich. Pełna oferta firmy dostępna jest na stronie producenta Maan. Zakupy dla klientów indywidualnych można zrealizować na Allegro. Link do oferty znajduje się na stronie producenta. Kolejną kategorią jest marka producent zdrowej żywności. Godłami Supermarka, Nagroda Konsumenta oraz Superprodukt została wyróżniona marka Zdrowa Zupa. To gotowe, pełnowartościowe posiłki w słoikach przygotowywane z najwyższą starannością i dbałością o każdy składnik. Dlaczego warto sięgnąć po produkty marki Zdrowa Zupa? Ponieważ produkcja oparta jest na tradycji i jakości. Składniki dobierane są bardzo starannie. Zupy to zbilansowana dieta bez kompromisów.
A posiłki przechowywane są w szkle, najbezpieczniejszej znanej formie pakowania żywności. Świetny smak, długi termin przydatności i wygoda niezależnie od miejsca i czasu. Zapraszamy na stronę marki Zdrowa Zupa, gdzie znajdziesz pełną ofertę pysznych i zdrowych zup. To była już ostatnia prezentacja laureata na dzisiaj. Jeszcze raz gratulujemy laureatom i dziękujemy konsumentom za ich głosy i opinie, które przyczyniły się do tych wyjątkowych wyróżnień. Jeśli chcecie śledzić kolejne etapy plebiscytu i poznawać marki, które wyznaczają kierunki jakości i zadowolenia klientów, zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę w górę i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić nowych materiałów. A jeśli reprezentujecie firmę i chcielibyście wziąć udział w kolejnej edycji plebiscytu, zapraszamy do odwiedzenia naszej strony internetowej, gdzie znajdziecie wszystkie szczegóły dotyczące zgłoszeń. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już wkrótce.